Polski e-commerce puchnie na potęgę. Dzisiaj pokażę Ci osiem wykresów, które powinien znać każdy, kto sprzedaje albo planuje sprzedawać w internecie w najbliższych latach. Zapraszam. Ja nazywam się Piotr Motyl. Więcej info na mój temat znajdziesz w opisie tego materiału. Zapraszam Cię również do przejrzenia playlist, jeśli interesuje Cię wyjście na rynek międzynarodowy, jeśli interesujesz się prowadzeniem zdalnie firmy, czy założeniem firmy w innym kraju, czy również emigracją biznesową. Dzisiaj chciałbym też podzielić się z Tobą takimi informacjami o tym, jak wygląda polski rynek e-commerce w Polsce. Według różnych danych um, polski rynek e-commerce urósł od dwudziestu kilku do nawet trzydziestu pięciu procent. Macie info poniżej w opisie. E, tutaj serwis Bankier umie, upublicznił takie dane o tym, że tutaj pojawi się też grafika, gdzie w dwa tysiące dziewiętnastym roku sprzedaż całkowita taka roczna to było około sześćdziesiąt jeden miliardów złotych. Sprzedaż w dwa tysiące dwudziestym roku urosła o trzydzieści pięć procent i sprzedaż była szacowana na jakieś osiemdziesiąt trzy miliardy. Prognozy są takie, że w najbliższe pięć sześć lat średnio rocznie ten przyrost będzie się utrzymywał między piętnaście a dwanaście procent, tak żeby nawet prognoza, widzę, jest na dwa tysiące dwudziesty piąty, że nawet całkowita taka sprzedaż internetowa w Polsce, cały ten rynek online będzie szacowany na sto czterdzieści siedem miliardów złotych. To jest ogromna liczba, natomiast co jest e, ważne, pomimo tego, że mieliśmy pandemię, pomimo tego, że nawet wiele sklepów internetowych zbankrutowało, to Polacy zmienili nawyki zakupowe. I ciekawe jest to, że wcześniej na przykład buty, ciuchy, meble były kupowane tylko przez, powiedzmy, no, w sposób taki stacjonarny, że szło się do sklepu, mierzyło się buty, czy wybierało się meble. Teraz no, wszystko się zmieniło i przez to, że konsumentom zmieniły się zachowania zakupowe i o tym trzeba pamiętać. Co jest druga taka kwestia, drugi taki wykres, kiedy okazuje się, że powstaje coraz więcej sklepów internetowych. W, w ciągu ostatnich siedmiu lat polski e-commerce w zasadzie wzrósł o pięćdziesiąt trzy procent. Zwiększyła się też liczba domen umożliwiających zakupy online. I ciekawe jest to, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego liczba sklepów internetowych wzrosła o trzy tysiące czterysta, tak, tak szacują. Co prawda oczywiście też wykreślono z K R S około tysiąc czterysta sklepów, ale no, pamiętajmy o tym, że tak naprawdę to jest, no, przybyło dwa tysiące sklepów dodatkowo więcej i to jest naprawdę ogromna liczba. W ciągu najbliższych kilku lat myślę, że będzie przybywać kilka do kilkunastu tysięcy sklepów internetowych rocznie i też dla tych ludzi, którzy myślą albo już działają w internecie, to trzeba pamiętać, moi drodzy, rynek rośnie, to nie jest tak, że tylko przybywa konkurencja, ale chodzi o to, że cały świat nagle przyzwyczaił się do tego, że łatwo się kupuje w internecie I liczba tych sklepów na pewno wzrośnie, ale przy okazji i rynek wzrośnie. Co właśnie, co jest tutaj kolejny taki wykres. Pojawił się, to jest na podstawie danych z G U S, okazało się, że no wyszło tak, że Polacy coraz częściej kupują online'owo. To, co wcześniej wspominałem, czy buty, ciuchy, jedzenie. Ja mogę powiedzieć na swoim przykładzie, pomimo to, że mieszkam za granicą, to tygodniowo średnio od piętnastu do trzydziestu przesyłek zamawiam. Wliczam to łącznie jedzenie, zakupy, ciuchy, buty, meble, wszystko praktycznie. No jakiś, ograniczyłem wszelkie jakieś wyjścia do jakichś galerii handlowych i ciekawe jest to, że to nie jest tylko moja opinia. Co więcej, nawet jeśli chodzi o rynek kosmetyków, żywność, napoi, czy mebli, czy A G D, no to, to są wzrosty czasami o kilka, no, od, od kilkunastu do kilkudziesięciu procent. Kolejny taki wa- ważny wykres, na pewno wielu z Was kojarzy paczkomaty. I tutaj ubiegły rok myślę, że należał tutaj do Rafała Brzoski, do InPostu, do paczkomatów, bo tutaj z danych wynika, że firma kurierska posiadała jedenaście tysięcy dwieście czterdzieści pięć paczkomatów, to jest stan na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak? I to jest też, macie poniżej link do, do źródła, warto, warto się z tym tutaj zapoznać, natomiast myślę, że w ciągu kolejnych kilku lat obstawiam, że tych paczkomatów to pewnie przybędzie jak nie z pięćdziesiąt procent, to sto procent więcej. To jest świetna, świetna wiadomość, bo koszty będą, koszty logistyczne będą mocno obniżone. A przy okazji dostępność tych paczkomatów jest świetna. To myślę, że wielu z Was korzystało, także to jest dobra wiadomość. Kolejny taki piąty wykres. Allegro jest liderem wśród platform sprzedażowych. I teraz ciekawe jest to, moi drodzy, na całym świecie jest Amazon, jest top of the top, the best of the best, tak? A Polska jest takim dziwnym rynkiem, że na razie, na razie Allegro jest numerem jeden, bo no Polacy są jednak przyzwyczajeni tutaj do, do polskiej marki. Co prawda Amazon wszedł już na rynek polski, już otworzył tutaj centra dystrybucyjne, ale jeszcze będzie potrzebował trochę czasu. Zobaczymy, ile mu to zajmie, żeby stać się liderem. Kolejny taki ważny, szósty wykres to jest taki, że Polacy wybierają szybkie przelewy, czyli są coraz bardziej Polacy przyzwyczajeni do, do, płat-, do szybkich płatności, do mikropłatności. Ciekawe, że Polacy podczas zakupu przez internet decydują się na szybki, szybką płatność przelewem. I ta, ta liczba tutaj wzrosła w zasadzie w różnych, w różnych branżach, to jest tak od kilkunastu do kilkudziesięciu procent. Też zapraszam, poniżej macie link do, do źródła. I myślę, że to jest też dopiero początek, bo ciekawe jest to, że coraz więcej osób starszych, które wcześniej obawiały się tego zakupu, obawiały się tych zakupów przez internet, już coraz bardziej się przyzwyczaiła do tego, że można płacić kartą czy przy szybkimi przelewami. Ja myślę, że to jest świetna opcja. Mogę Wam powiedzieć, też prowadzę, no w międzyczasie od dziewięciu lat założyłem trzy firmy całkowicie za granicą. Wszystko, co zrobiłem, to całkowicie zdalnie. Jestem przyzwyczajony do płatności, do operatorów płatności. Dla mnie to jest coś normalnego. Natomiast cieszy mnie to, że w, w obecnej chwili rośnie, znaczy tutaj w Polsce to bardzo dobrze widać, że Polska się w końcu przyzwyczaiła i ten rynek rośnie, no po prostu zostali ludzie zmuszeni, no bo nie można było płacić cashem, więc trzeba było nauczyć się, jak, jak się kupuje przez internet, jak się płaci kartą. Siódmy taki wykres. Polska za Niemcami i za Wielką Brytanią, tak? Co jest ważne, no niby Pols- w Polsce ten rynek urósł, ale ciekawe jest to, że ten rynek nadal należy tutaj do innych krajów. Polska goni oczywiście, tak? Natomiast jeszcze tutaj sporo, sporo mamy do nadrobienia. Natomiast trzeba pamiętać też o tym, że Polska nadal ma tutaj bardzo korzystne tutaj warunki do uruchamiania centrów dystrybucyjnych czy do zakupów internetowych. Koszty mamy, jeśli chodzi o prowadzenie biznesu, myślę, że niższe niż w wielu krajach. Co prawda prawo mamy niestabilne, to ale tutaj nie o tym dzisiaj. Natomiast mimo wszystko no Polsce jeszcze daleko tutaj do zachodu. Natomiast plus jest tego taki, no, że ten zachód nadal będzie coś kupował. Pola-, polskie firmy też są konkurencyjne, też możemy wyprodukować świetnej jakości produkty. Co prawda jest ich niewiele, bo i tak to wiele wychodzi gdzieś tam z Azji, ale nadal, co by nie powiedzieć, myślę, że przynajmniej niektóre grupy społeczne czy niektóre firmy, czy niektóre branże będą mogły spokojnie konkurować na tym, na tym rynku. Tak? Ostatni taki wykres, który powinieneś tutaj znać, to jest taki, że w polskim internecie największe przyrosty i największe, znaczy największe przyrosty sprzedaży odnotowała branża obuwia. I to są przyrosty ogromne i wydawałoby się, że że tak do tej pory Polacy się nie przekonają do zakupów obuwia czy tam jakichś ciuchów przez internet, natomiast się okazało, że średnio w tym momencie Polak wydaje jakieś sto dziewięćdziesiąt złotych na odzież, obuwie, znaczy na odzież, tak, na akcesoria, dodatki, dwieście dwadzieścia osiem na obuwie, sto trzydzieści jeden na kosmetyki, siedemdziesiąt sześć na książki, ale tutaj, tutaj kategoria obuwie bardzo mocno wzrosła i trzeba pa-, pamiętać o tym, że to jest też chyba dopiero początek, bo jak szacują, tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, no polski ten rynek e-commerce w ciągu najbliższych pięciu lat szacuje, że, szacują, że będzie rósł te dwanaście procent rocznie. Ja myślę, że on będzie rósł między dwanaście a piętnaście, siedemnaście procent. Czyli te tutaj wartości jeszcze bardzo mocno rosną. Także ogromne plusy. Kto się interesuje sprzedażą internetową, to myślę, że to jest najwyższy czas, żeby uruchomić czy sklep internetowy, czy zacząć działać. Jeśli już prowadzisz firmę albo na przykład myślisz o tym, żeby wyjść na rynek międzynarodowy, to zobacz tutaj pozostałe playlisty, też jest link w opisie do mojego case study, też może Cię to zainteresuje. Jeśli masz jakieś swoje pytanie, napisz w komentarzu, zostaw również łapkę tutaj do góry, to też z-, Na pewno przyda się to algorytmowy. Także, moi drodzy, ktoś, kto myśli o tym, żeby zacząć działać w internecie albo już działa, to myślę, że przed nami wspaniałe czasy. Także, także jesteśmy tutaj, no, zaczęliśmy dobrą dekadę, no ale czas pokaże. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na cztery sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow, zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. Dwa. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. Trzy. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznes ponad granicami kropka p l. Cztery. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie ciebie i twój biznes traktują najlepiej.